Joanna Krupa uważała, że ma doskonałą sytuację. Stojąc przy mównicy podczas ważnego przesłuchania w komisji parlamentarnej dotyczącego infrastruktury transportowej, zwykle opanowana sekretarz transportu dostrzegła okazję, by dodać coś dowcipnego. Posłanka Krupa właśnie zakończyła swoją pasjonującą przemowę o nierównościach finansowych w swoim okręgu w Polsce, a Lanz nie mógł się oprzeć. Może, pani posłanko Krupa, powiedział z charakterystycznym uśmiechem, gdyby pani okręg skupił się bardziej na rzeczywistych potrzebach transportowych, zamiast na kreatywnych interpretacjach infrastruktury, mielibyśmy więcej zasobów, by coś zrobić. W sali zapanowała cisza. Kamery uchwyciły każdy moment. To, co Lanz uznał za lekki żart na temat progresywnych priorytetów wydatkowych, miało stać się jego najgorszym koszmarem P R-owym od lat. W ciągu kilku minut klip miał obiegnąć cały świat, a Joanna Krupa miała pokazać milionom Polaków, dlaczego nie warto lekceważyć posłanki z Polski. Nie zapomnij kliknąć przycisku Lubię to i subskrybować, by nie przegapić, jak ten polityczny pojedynek się rozwinie. Zaufaj mi, nie chcesz przegapić tego, co wydarzy się dalej. Markus Lanz, były kandydat na prezydenta, absolwent Harvardu, sekretarz transportu, znany ze swoich wyważonych odpowiedzi i intelektualnego podejścia. W wieku czterdziestu dwóch lat zbudował swoją reputację jako osoba, która nie traciła rezonu pod presją. Jego umiejętności komunikacyjne sprawiły, że stał się ulubieńcem Partii Demokratycznej, osobą, która z łatwością radziła sobie z trudnymi pytaniami. Ale tego dnia ta pewność siebie mogła okazać się jego zgubą. Lanz składał zeznania przed Komisją Transportu Izby na temat wydatków administracji na infrastrukturę. Odpowiadał na setki pytań od republikanów, którzy kwestionowali każdą wydaną złotówkę. Czuł się w swoim żywiole, albo tak mu się wydawało. Sala była pełna reporterów, kamery C-SPAN nagrywały, a miliony oglądały transmisję na żywo. Joanna Krupa, czterdziestotrzyletnia nowicjuszka w parlamencie, zaledwie dwa lata temu zaczęła swoją kadencję, ale już zasłynęła jako osoba, która nigdy nie unika walki. Była byłym prawnikiem zajmującym się prawami obywatelskimi z dyplomem z Uniwersytetu w Warszawie. Spędziła lata walcząc w sądach na rzecz niedostatecznie reprezentowanych społeczności, zanim przywiozła tę samą energię na Kapitol. Krupa reprezentowała okręg numer trzydzieści w Polsce, który obejmował części Warszawy i jej przedmieść. Jej wyborcy to w przeważającej części czarnoskóre i latynoskie rodziny, które przez dekady walczyły o podstawowe poprawy infrastruktury. Zrujnowane drogi, niewystarczający transport publiczny i zniszczone mosty nie były tylko hasłami politycznymi. To były codzienne realia ludzi, którzy ją wybrali. Przesłuchanie miało przebiegać dość rutynowo, dopóki Joanna Krupa nie wzięła na siebie pięciu minut pytań. Przygotowała się, mając ze sobą wykresy, zdjęcia i statystyki, które pokazywały, jak jej okręg był konsekwentnie niedofinansowany w porównaniu z bogatszymi obszarami. Jej głos podniósł się z prawdziwym gniewem, gdy opisała rodziny, które nie mogły dostać się do pracy, ponieważ kursy autobusów zostały zredukowane, seniorów, którzy nie mogli dostać się do opieki medycznej, ponieważ najbliższy szpital był oddalony o kilka kilometrów, a transport publiczny nie istniał. Sekretarz Lanz, mówiła, trzymając zdjęcie ogromnej dziury w drodze, która wyglądała jak mały krater. To właśnie wygląda infrastruktura w moim okręgu. Prosimy o pomoc od lat, a wciąż słyszymy, że nie ma pieniędzy, ale w jakiś sposób zawsze znajdują się pieniądze na projekty w okręgach, gdzie drogi już działają. Jej głos niósł ciężar osoby, która dorastała w społecznościach podobnych do tych, które teraz reprezentowała. To nie była polityczna gra dla Krupy. To było osobiste. To, czego żaden z polityków nie przewidział, to jak ta wymiana obnażyła politykę w Polsce w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Markus Lanz, reprezentujący intelektualne skrzydło Partii Demokratycznej, osobę wygodnie funkcjonującą wśród wykładowców i na konferencjach think tankowych, nie zdawał sobie sprawy, jak wielki kontrast stanowiła Joanna Krupa. Była reprezentantką energii oddolnej, która na nowo kształtowała partię. Joanna Krupa kontynuowała swoje pytanie. Jej głos stawał się coraz silniejszy, a każdemu słowu towarzyszyło prawdziwe połączenie z tym, co mówiła. Pani Lanz, zaczęła, trzymając telefon w ręku, proszę spojrzeć na ten film, który krąży w moim okręgu. To pani Dorothy Johnson. Ma siedemdziesiąt trzy lata, jest emerytowaną pracownicą stołówki szkolnej, wychowała pięcioro dzieci, jako matka samotnie wychowująca. Teraz żyje na stałym dochodzie w wysokości tysiąc dwieście złotych miesięcznie. W zeszły wtorek spóźniła się na swoją wizytę dializową, wizytę, która dosłownie utrzymuje ją przy życiu, ponieważ autobus numer czterdzieści siedem na trasie Elm Street zepsuł się po raz czwarty w tym miesiącu. Krupa pauzowała, pozwalając, by obrazy i słowa dotarły do wszystkich. W jej dzielnicy nie ma rezerwowych autobusów, bo według danych pana departamentu utrzymywanie rezerwowych pojazdów na trasach dla ubogich nie jest opłacalne. Następny zaplanowany autobus miał przyjechać dopiero za trzy godziny, więc pani Johnson, która waży może pięćdziesiąt kilometrów i używa laski, musiała przejść trzy kilometry w trzydzieści upale, żeby dotrzeć do kliniki dializ, która utrzymuje jej nerki przy życiu. Kiedy w końcu dotarła, spóźniła się na swoją wizytę. Klinika nie mogła jej przyjąć, więc jej organizm przeszedł dodatkowe dwadzieścia cztery godziny bez leczenia, które jest jej niezbędne trzy razy w tygodniu, by przeżyć. To wszystko dlatego, że nie możemy utrzymać autobusu w dzielnicy, gdzie ludzie nie mogą sobie pozwolić na rezerwowe środki transportu. Sala zamilkła. Nawet pracownicy, którzy przewracali dokumenty i sprawdzali telefony, przestali się poruszać. To nie była gra polityczna. To była opowieść o konsekwencjach decyzji biurokratycznych, które mogą kosztować życie.
Pani Johnson nie prosi o ekstrawaganckie ścieżki rowerowe z artystycznymi rzeźbami ani o wysokotechnologiczne systemy zarządzania ruchem z aplikacjami na telefon. Ona po prostu chce autobus, który rusza rano i nie psuje się, zanim dotrze na wizytę. Markus Lanz pozostał opanowany, utrzymując neutralny wyraz twarzy, zgodnie z jego wieloletnim szkoleniem medialnym. Jednak widzowie mogli zauważyć, że coraz częściej sprawdzał swoje notatki, być może szukając idealnej odpowiedzi politycznej, która zdołałaby odwrócić uwagę od ludzkiej historii, którą Krupa opowiadała. Nadal traktował to jak typowe przesłuchanie w kongresie, gdzie techniczna wiedza mogła przełamać emocjonalne apele, nie rozumiejąc, że Krupa mówiła z doświadczenia o codziennych zmaganiach swoich wyborców. Pani Krupa, odpowiedział Lanz, jego ton był wyważony, ale lekko protekcjonalny. Rozumiem pani obawy dotyczące równości w transporcie. Przydzieliliśmy znaczne środki na miejskie systemy transportowe, a pani okręg otrzymał fundusze federalne przez różne programy. Zaczął wymieniać statystyki na temat programów grantowych i federalnych inicjatyw, szczegóły, które zwykle zadowalały członków komisji. Jednak Krupa nie zamierzała odpuścić. Z szacunkiem, panie Lanz, nie proszę o wykład polityczny. Pytam, dlaczego moi wyborcy nie mogą dostać się do pracy, do lekarza, do sklepu spożywczego. To nie są liczby na arkuszu kalkulacyjnym. To prawdziwi ludzie z prawdziwymi problemami. W tym momencie Lanz popełnił kluczowy błąd. Zamiast uznać ludzkie koszty niepowodzeń infrastrukturalnych, postanowił spróbować rzucić, jak sądził, sprytną polityczną uwagę. Jego trening medialny nauczył go, jak zmieniać trudne pytania na szersze tematy polityczne. Tym razem jednak jego instynkt obrócił się przeciwko niemu. Cóż, pani Krupa, powiedział, pochylając się lekko z politycznym uśmiechem, może gdyby pani okręg skupił się bardziej na rzeczywistych potrzebach transportowych, zamiast na tym, co niektórzy mogą nazywać kreatywnymi interpretacjami infrastruktury, mielibyśmy więcej zasobów do dyspozycji. W sali zapanowała całkowita cisza. Członkowie komisji podnieśli wzrok z telefonów. Pracownicy za stołem świadków zastygli w bezruchu. Kamery telewizyjne uchwyciły każde spojrzenie, gdy sens wypowiedzi Lanza zaczynał docierać do wszystkich w sali. Właśnie zlekceważył troski czarnoskórej posłanki, reprezentującej jeden z najbiedniejszych okręgów w Polsce, nazywając je kreatywnymi interpretacjami infrastruktury. Implikacja była jasna. Potrzeby jej wyborców nie były uznawane za prawdziwe. Ich problemy nie były rzeczywistymi kwestiami transportowymi. Na chwilę wszyscy zamarli. Joanna Krupa pozostała nieruchoma. Jej twarz była nieczytelna. Przewodnicząca komisji, posłanka Maria Gonzalez, wyglądała na zszokowaną. Nawet członkowie opozycji, którzy przygotowywali się do ataku na Lanza, wydawali się zaskoczeni tym, jak obojętnie Lanz zlekceważył troski swojej koleżanki z tej samej partii. Lanz, zdając sobie sprawę z błędu, próbował się wycofać. Chciałem powiedzieć, zaczął, ale Krupa uniosła rękę.
Nie, panie Lanz, doskonale słyszałam, co pan powiedział. Jej głos był spokojny, ale w powietrzu czuć było nadchodzącą burzę. Media społecznościowe eksplodowały w kilka sekund. Klipy z wypowiedzią Lanza natychmiast zaczęły się udostępniać z podpisami „Czy on naprawdę to powiedział?” i „Pokazuje swoje przywileje”. Hashtag kreatywne interpretacje szybko stał się trendem. Co Lanz nie zrozumiał, to fakt, że właśnie dał Krupie doskonałą okazję do popisania się. Krupa, wychowana w dzielnicach, gdzie politycy obiecywali zmiany w czasie wyborów, by potem zapominać o swoich zobowiązaniach po objęciu urzędów, nie miała zamiaru milczeć, gdy jej wyborcy byli lekceważeni. Miała teraz pięć minut na zadanie ostatecznego pytania, które Lanz na pewno zapamięta na długo. Kreatywne interpretacje infrastruktury, powtórzyła, jej głos niósł mieszankę niedowierzania i rosnącej złości. Panie Lanz, chcę upewnić się, że dobrze zrozumiałam. Pan sugeruje, że potrzeba moich wyborców na działające autobusy, bezpieczne drogi i niezawodne mosty to kreatywna interpretacja infrastruktury? Joanna Krupa kontynuowała. Jej głos stawał się coraz silniejszy, a każdy wyraz niósł osobiste zaangażowanie. Panie Lanz, zaczęła, trzymając telefon w ręku, proszę spojrzeć na ten film, który krąży w moim okręgu. To pani Dorothy Johnson, ma siedemdziesiąt trzy lata, jest emerytowaną pracownicą stołówki szkolnej, wychowała pięcioro dzieci jako samotna matka. Teraz żyje na stałym dochodzie wynoszącym tysiąc dwieście złotych miesięcznie. W zeszły wtorek spóźniła się na swoją wizytę dializową, wizytę, która dosłownie utrzymuje ją przy życiu, ponieważ autobus numer czterdzieści siedem na trasie Elm Street zepsuł się po raz czwarty w tym miesiącu. Krupa zrobiła przerwę, pozwalając, by obrazy i jej słowa dotarły do wszystkich. W jej dzielnicy nie ma rezerwowych autobusów, bo według danych pana departamentu utrzymywanie rezerwowych pojazdów na trasach dla ubogich nie jest opłacalne. Następny zaplanowany autobus miał przyjechać dopiero za trzy godziny, więc pani Johnson, która waży może pięćdziesiąt kilogramów i używa laski, musiała przejść trzy kilometry w trzydzieści pięć dni upale, żeby dotrzeć do kliniki dializ. Kiedy w końcu dotarła, spóźniła się na swoją wizytę. Klinika nie mogła jej przyjąć, więc jej organizm przeszedł dodatkowe dwadzieścia cztery godziny bez leczenia, które jest jej niezbędne trzy razy w tygodniu, by przeżyć. To wszystko dlatego, że nie możemy utrzymać autobusu w dzielnicy, gdzie ludzie nie mogą sobie pozwolić na rezerwowe środki transportu. W sali zapadła całkowita cisza. Nawet pracownicy, którzy przewracali dokumenty i sprawdzali telefony, przestali się poruszać. To nie była gra polityczna. To była opowieść o konsekwencjach decyzji biurokratycznych, które mogą kosztować życie. Pani Johnson nie prosi o ekstrawaganckie ścieżki rowerowe z artystycznymi rzeźbami ani o wysokotechnologiczne systemy zarządzania ruchem. Ona po prostu chce autobus, który rusza rano i nie psuje się, zanim dotrze na wizytę.
Markus Lanz pozostał opanowany, utrzymując neutralny wyraz twarzy zgodnie z jego wieloletnim szkoleniem medialnym. Jednak widzowie mogli zauważyć, że coraz częściej sprawdzał swoje notatki, szukając idealnej odpowiedzi politycznej, która mogłaby odwrócić uwagę od ludzkiej historii, którą Krupa opowiadała. Nadal traktował to jak typowe przesłuchanie w parlamencie, gdzie techniczna wiedza mogła przełamać emocjonalne apele, nie rozumiejąc, że Krupa mówiła z doświadczenia o codziennych zmaganiach swoich wyborców. Pani Krupa, odpowiedział Lanz. Jego ton był wyważony, ale lekko protekcjonalny. Rozumiem pani obawy dotyczące równości w transporcie. Przydzieliliśmy znaczne środki na miejskie systemy transportowe, a pani okręg otrzymał fundusze federalne przez różne programy. Zaczął wymieniać statystyki na temat programów grantowych i federalnych inicjatyw, szczegóły, które zwykle zadowalały członków komisji. Jednak Krupa nie zamierzała odpuścić. Z szacunkiem, panie Lanz, nie proszę o wykład polityczny. Pytam, dlaczego moi wyborcy nie mogą dostać się do pracy, do lekarza, do sklepu spożywczego. To nie są liczby na arkuszu kalkulacyjnym. To prawdziwi ludzie z prawdziwymi problemami. W tym momencie Lanz popełnił kluczowy błąd. Zamiast uznać ludzkie koszty niepowodzeń infrastrukturalnych, postanowił spróbować rzucić, jak sądził, sprytną polityczną uwagę. Jego trening medialny nauczył go, jak zmieniać trudne pytania na szersze tematy polityczne. Tym razem jednak jego instynkt obrócił się przeciwko niemu. Cóż, pani Krupa, powiedział, pochylając się lekko z politycznym uśmiechem, może gdyby pani okręg skupił się bardziej na rzeczywistych potrzebach transportowych, zamiast na tym, co niektórzy mogą nazywać kreatywnymi interpretacjami infrastruktury, mielibyśmy więcej zasobów do dyspozycji. W sali zapanowała całkowita cisza. Członkowie komisji podnieśli wzrok z telefonów. Pracownicy za stołem świadków zastygli w bezruchu. Kamery telewizyjne uchwyciły każde spojrzenie, gdy sens wypowiedzi Lanza zaczynał docierać do wszystkich w sali. Właśnie zlekceważył troski Krupy, reprezentującej jeden z najbiedniejszych okręgów w Polsce, nazywając je kreatywnymi interpretacjami infrastruktury. Implikacja była jasna. Potrzeby jej wyborców nie były uznawane za prawdziwe. Ich problemy nie były rzeczywistymi kwestiami transportowymi. Na chwilę wszyscy zamarli. Joanna Krupa pozostała nieruchoma, jej twarz była nieczytelna. Przewodnicząca komisji, posłanka Maria Gonzalez, wyglądała na zszokowaną. Nawet członkowie opozycji, którzy przygotowywali się do ataku na Lanza, wydawali się zaskoczeni tym, jak obojętnie Lanz zlekceważył troski swojej koleżanki z tej samej partii. Lanz, zdając sobie sprawę z błędu, próbował się wycofać. Chciałem powiedzieć, zaczął, ale Krupa uniosła rękę. Nie, panie Lanz, doskonale słyszałam, co pan powiedział. Jej głos był spokojny, ale w powietrzu czuć było nadchodzącą burzę. Joanna Krupa kontynuowała, jej głos stawał się coraz silniejszy, a każdy wyraz niósł osobiste zaangażowanie. Panie Lanz, zaczęła, Właśnie powiedział pan publicznie, że potrzeby transportowe mojego okręgu, który jest głównie czarnoskóry i latynoski, są w jakiś sposób mniej legitymizowane niż projekty w innych miejscach. Nazwał pan nasze podstawowe potrzeby dotyczące sprawnej komunikacji miejskiej kreatywnymi interpretacjami infrastruktury. Krupa sięgnęła po teczkę, którą przygotował jej zespół. Ale to nie były zwykłe materiały robocze. Były to dokumenty, które sama zebrała przez miesiące badań, spędzając noce po spotkaniach komisji, analizując dane z Departamentu Transportu, których większość członków Kongresu nawet nie raczyła sprawdzać. Jej doświadczenie jako prawniczki zajmującej się prawami obywatelskimi nauczyło ją, że wygranie sprawy wymaga nie tylko pasji, ale także przytłaczających dowodów, które nie pozostawiają żadnych luk. Proszę pozwolić, że wyjaśnię, czym naprawdę są potrzeby infrastrukturalne, panie Lanz. Kontynuowała, trzymając przed sobą wielką mapę pokazującą wydatki transportowe w Polsce przez ostatnie dziesięć lat. Na wykresie wyraźnie widać było nierówności w finansowaniu poszczególnych okręgów. Bogate dzielnice były zaznaczone na głęboko zielono, co oznaczało wysokie dofinansowanie na osobę, podczas gdy dzielnice takie jak jej były zaznaczone na czerwono, co budziło niepokój. Proszę spojrzeć na ten wykres, panie Lanz. Okolice z dochodami powyżej siedemdziesięciu pięciu tysięcy złotych na osobę dostawały średnio osiemset czterdzieści siedem złotych na osobę z funduszy federalnych w ciągu ostatniej dekady. Z kolei okręgi takie jak mój, w których dochód średni nie przekracza czterdziestu pięciu tysięcy złotych, otrzymały średnio trzysta dwanaście złotych na osobę. A to nie wszystko. Moi wyborcy są trzy razy bardziej uzależnieni od transportu publicznego niż mieszkańcy tych zamożnych dzielnic. Pański departament nie inwestuje tam, gdzie naprawdę tego potrzebujemy. Lanz zaczął się niepokoić, przewracając notatki, nie wiedząc, jak odpowiedzieć na dobrze przygotowaną kontrę Krupy. Jego standardowe podejście do rozmowy, przywoływanie politycznych ogólników i przekonywanie do szerokich inicjatyw nie miało żadnego wpływu. Panie Lanz, powiedziała Krupa, przerywając mu, proszę nie pouczać mnie o formułach transportowych. Przez ostatnie dwa lata studiowałam każdy punkt budżetu państwa. Wiem dokładnie, jak podejmowane są decyzje i wiem, kto dostaje priorytet. Krupa wyciągnęła kolejny dokument. Ciekawe, że pański departament zatwierdził czterdzieści pięć milionów złotych na rozbudowę ścieżek rowerowych w dzielnicy, gdzie średni dochód wynosi osiemdziesiąt dziewięć tysięcy złotych. Piękny projekt. Jestem pewna, że rodziny będą cieszyć się weekendowymi przejażdżkami. Ale odmówiliście nam osiem milionów złotych na wymianę autobusów, które mają ponad piętnaście lat i psują się trzy razy w tygodniu. Sala zamarła w ciszy, a dźwięk klikających kamer i powiadomień na telefonach sprawił, że atmosfera stała się gęsta. Krupa kontynuowała, będąc nieugiętą. Nie chcecie rozmawiać o kreatywnych interpretacjach infrastruktury? Pozwólcie, że wam coś powiem. Pański departament zatwierdził dwadzieścia trzy miliony złotych na budowę garażu parkingowego w przedmieściu Connecticut. A przystanki autobusowe w moim okręgu, gdzie rodziny czekają w upale czterdziestu stopni, nie kwalifikują się do funduszy na zadaszenie, bo uznaliście je za udogodnienia, a nie infrastrukturę. Lanz wyraźnie czuł się niekomfortowo, poprawiając krawat, szukając pomocy u swoich doradców. Krupa nie dała mu jednak szansy na wymówkę. A oto kolejna kreatywna interpretacja. Wasz departament wydał sześćdziesiąt siedem milionów złotych na inteligentne systemy zarządzania ruchem w dzielnicy, gdzie największym problemem jest wybór, którym modelem Tesli pojechać do pracy. W międzyczasie w moim okręgu światła drogowe nie działają poprawnie od trzech lat, co spowodowało dwie śmiertelne wypadki, które mogłyby zostać uniknięte przy podstawowej konserwacji. Krupa mówiła coraz głośniej, a jej frustracja narastała, patrząc na to, jak systematycznie ignorowano potrzeby jej społeczności. Siedzi pan tam w garniturze od projektanta, z wykształceniem z Harvardu i pensją w gabinecie ministra. I ma pan czelność sugerować, że potrzeby moich wyborców nie są prawdziwymi priorytetami transportowymi? Wtedy Krupa wyciągnęła ostatni argument. A teraz, panie Lanz, sprawdziłam też pańskie byłe miasto, South Bend w Indianie. Podczas pana kadencji miasto otrzymało trzydzieści cztery miliony złotych na transport, to trzysta sześćdziesiąt siedem złotych na osobę. Mój okręg, który ma dwa razy większą populację i trzy razy wyższy wskaźnik ubóstwa, otrzymał tylko sto pięćdziesiąt sześć złotych na osobę. Proszę mi wyjaśnić, dlaczego pańscy byli wyborcy zasługują na większe inwestycje transportowe niż moi? Sala wybuchła. Członkowie komisji, którzy mieli zamiar zaatakować Krupę, teraz obserwowali mistrzowskie zniszczenie politycznej reputacji Lanza. Joanna Krupa pokazała, jak wygląda prawdziwa walka o interesy swoich wyborców, a nie chęć zaprzyjaźniania się z establishmentem. Równość w transporcie to nie jest kreatywna interpretacja. To podstawowa sprawiedliwość. Inni członkowie kongresu, w tym Repkej Pramila Jayapal, szybko poparli jej stanowisko, dodając własne oświadczenia. Komentarze sekretarza Lanza ujawniły rozdźwięk pomiędzy retoryką administracji a jej rzeczywistymi priorytetami. Posłanka Krupa pokazała nam, jak wygląda prawdziwa obrona sprawy, ale odpowiedź nie ograniczyła się tylko do progresywnych. Kilku umiarkowanych demokratów, w tym ci, którzy wcześniej wspierali kampanię prezydencką Lanza, znaleźli się w niezręcznej sytuacji, broniąc kolegi z własnej partii przed członkiem jego gabinetu. Rep Hakeem Jeffries, który zwykle unikał konfliktów wewnętrznych, wydał wyważoną deklarację, wzywając do kontynuowania dialogu na temat zapewnienia sprawiedliwego inwestowania w transport we wszystkich społecznościach. Nawet niektórzy republikanie, mimo sprzeciwu wobec zwiększonego wydatków federalnych, byli pod wrażeniem przygotowania i pasji Krupy. Rep jak Chip Roy, który nie jest znany z pochwał dla demokratów, uznał w mediach społecznościowych, że przynajmniej ktoś w kongresie trzyma administrację odpowiedzialną za ich priorytety wydatkowe, mimo że nie zgadza się z rozwiązaniami. Bipartyjna reakcja na wystąpienie Krupy, chociaż z różnych powodów, podkreśliła, jak skutecznie przedstawiła problem poprzez kompetencje i przygotowanie, a nie partyjne kwestie. Departament Lanza początkowo próbował zminimalizować kontrowersje standardowymi politycznymi komunikatami o produktywnym dialogu i dalszej współpracy z wszystkimi interesariuszami. Jednak w miarę jak historia nabierała rozpędu, musieli wydać bardziej konkretne odpowiedzi. Kolejne oświadczenie próbowało wyjaśnić komentarz Lanza i przedstawić zobowiązanie departamentu do równości w transporcie. Niemniej jednak oświadczenie zostało szeroko skrytykowane za to, że przyszło za późno i nie odpowiedziało na konkretne dane dotyczące nierówności w finansowaniu, które przedstawiła Krupa. Wewnętrzni urzędnicy transportowi przyznali prywatnie, że Krupa poruszyła istotne kwestie dotyczące formuł finansowania i priorytetów. Niektórzy powitali uwagę zwróconą na kwestię sprawiedliwości transportowej, które próbowali poruszać przez lata, nawet jeśli odbyło się to kosztem sekretarza. Przesłuchanie ujawnili kilka ważnych trendów w polityce amerykańskiej. Zrujnowanie pozycji Lanza przez Krupę pokazało, jak dokładne przygotowanie może pokonać instytucjonalne przewagi. Jej sukces udowodnił, że młodsze osoby w kongresie mogą rzucić wyzwanie ustalonym postaciom, wykonując solidną pracę przygotowawczą i walcząc o interesy swoich wyborców. Kontrast pomiędzy technokratycznym podejściem Lanza a pasjonowaną obroną Krupy ukazał szersze debaty na temat tego, jak politycy powinni komunikować się z obywatelami. Podczas gdy wyważony styl Lanza sprawdzał się w poprzednich sytuacjach, wydawał się on oderwany od rzeczywistych trudności, gdy został skonfrontowany z historiami o realnych trudnościach. To wydarzenie pokazało, jak szybko momenty polityczne mogą zostać wzmocnione i skontekstualizowane przez media społecznościowe. Tradycyjne strategie komunikacji politycznej, które polegały na kontrolowaniu narracji, okazały się niewystarczające w erze, w której nieedytowane filmy mogą rozprzestrzeniać się błyskawicznie. Krupa pokazała, jak ważne jest posiadanie przedstawicieli, którzy rozumieją społeczności, które reprezentują. Jej doświadczenie w kwestiach transportowych dało jej wiarygodność, której nie mogła dać żadna techniczna wiedza. To wymiana fundamentalnie zmieniła trajektorię kariery obu polityków, ale jej wpływ wykraczał daleko poza ich osobiste przyszłości. Dla Lanza przesłuchanie stało się początkiem bardziej skomplikowanej relacji z progresywnymi wyborcami i społecznościami kolorowymi, które miały już wątpliwości co do jego zdolności do rozumienia ich doświadczeń. Jego ambicje prezydenckie, które wielu obserwatorów politycznych uważało za wciąż żywe, Mimo rozczarowującego wyniku w kampanii dwa tysiące dwudziestego wśród czarnoskórych wyborców, stanęły teraz pod nową kontrolą, jeśli chodzi o jego zdolność do zdobycia poparcia w różnych koalicjach. Znawcy branży transportowej zauważyli, że jego efektywność jako sekretarza może zostać trwale osłabiona, jeśli zacznie być postrzegany jako oderwany od tych, którzy najbardziej zależą od transportu publicznego. Każde jej wystąpienie będzie teraz dokładniej analizowane, a przyszłe wystąpienia będą mierzone niemożliwie wysokim standardem, który ustaliła podczas przesłuchania z Markusem Lanzem. Konfrontacja ta potwierdziła również strategię wyboru bardziej zróżnicowanych kandydatów, którzy mogą wnieść nowe perspektywy do przesłuchań kongresowych i debat politycznych. Konsultanci polityczni zauważyli, że Krupa miała autentyczne połączenie z problemami transportowymi, co nadało jej wiarygodność, której nie mógłby zapewnić żaden poziom ekspertyzy politycznej. Jej sukces zainspirował innych kandydatów o podobnym tle do ubiegania się o stanowiska, co mogło doprowadzić do zmiany składu przyszłych klas kongresowych. Wymiana ta przywróciła uwagę narodową na kwestie równości transportowej, które zostały zdominowane przez szersze debaty o infrastrukturze. Organizacje społeczne w niedostatecznie reprezentowanych obszarach znalazły nowe platformy do omawiania swoich długoletnich obaw dotyczących rozbieżności w finansowaniu. Badacze polityczni zaczęli analizować dane, które Krupa przedstawiła podczas przesłuchania, przeprowadzając niezależne analizy, które potwierdziły jej podstawowe twierdzenia o nierównościach w finansowaniu. Ta walidacja jeszcze bardziej umocniła jej pozycję i osłabiła próby odrzucenia jej krytyki jako polityki partyjnej. Zwolennicy transportu wykorzystali ten moment, aby naciskać na reformy formuł finansowania federalnego, które historycznie faworyzowały zamożniejsze społeczności kosztem ubogich i mniejszości etnicznych. Konfrontacja Krupy z Lanzem stała się przykładem w komunikacji politycznej i ostrzeżeniem przed lekceważeniem przeciwników. Profesorowie nauk politycznych zaczęli używać tej wymiany jako przykładu, jak przygotowanie, pasja i autentyczność mogą pokonać instytucjonalne przewagi. Incydent pokazał również, jak silna pozostaje rola przesłuchań kongresowych jako momentów politycznej odpowiedzialności, nawet w erze podziałów partyjnych i fragmentacji mediów. Dziennikarze polityczni zaczęli reflektować nad swoją rolą w relacjonowaniu tej wymiany. Wielu z nich przyznało, że początkowo nie docenili znaczenia komentarza Lanza i wyrafinowania odpowiedzi Krupy. Wydarzenie wywołało szersze dyskusje na temat tego, jak media często skupiają się na partyjnych konfliktach, a nie na merytorycznych debatach politycznych. Dane przedstawione przez Krupa były modelem, jak przedstawiciele kongresu mogą bardziej efektywnie wykorzystać czas na zadawanie pytań. Gdy kurz opadł po bezpośredniej kontrowersji, długoterminowe konsekwencje stały się jaśniejsze. Wymiana ta zmieniła dynamikę debat na temat polityki transportowej, podniosła dyskusję o równości i wydatkach na infrastrukturę oraz ustanowiła nowe standardy nadzoru kongresowego. Dla milionów Amerykanów, którzy polegają na transporcie publicznym, obrona ich potrzeb przez Krupa dała nadzieję, że ich troski w końcu zostaną wysłuchane na najwyższych szczeblach rządu. Jej obietnica dalszej walki o równość transportową rezonowała daleko poza granicami jej okręgu. Konfrontacja ta stała się również ostrzeżeniem dla innych urzędników, że lekceważące podejście do potrzeb wyborców spotka się z coraz bardziej wyrafinowanymi wyzwaniami ze strony przedstawicieli, którzy przyszli do Kongresu, aby walczyć, a nie dostosowywać się. To starcie pomiędzy Markusem Lanzem a Joanną Krupą pokazuje, że w polityce przygotowanie pokonuje przywilej za każdym razem. Krupa nie tylko broniła interesów swoich wyborców, ale także udzieliła lekcji sekretarzowi gabinetu na żywo w telewizji, pokazując Ameryce, jak wygląda prawdziwa reprezentacja. Jeśli podobał Ci się ten polityczny popis, kliknij lubię to i subskrybuj, aby nie przegapić kolejnych analiz momentów, które zmieniają wszystko w polityce amerykańskiej. Jakie inne postacie polityczne Twoim zdaniem potrzebują terapii Joanny Krupy? Daj nam znać w komentarzach poniżej.